Można powiedzieć, że materializuje się dzisiaj na naszych oczach Ewangelia, kiedy Jezus nakazał swoim uczniom usiąść gromadami na zielonej trawie, aby Go słuchać. Dlatego, drogi bracie i droga siostro, witając Cię dzisiaj w tym wielkim wydarzeniu wiary, którym jest Eucharystia jako nasz sakrament, w tym świętym miejscu naszych męczenników z Podlasia, postaraj się dzisiaj naprawdę wejść głęboko i skoncentrować na tym, co Jezus mówi w swoim słowie, co mówi w sakramentach, co mówi całym sobą, aby to, co będzie Twoim i zaufaniem, i wejściem z Nim w relację, było przepiękną przygodą, było zaproszeniem do przyjaźni, było wejściem w relację z tym, który naprawdę kocha. Usłyszeliśmy przed chwilą fragment Ewangelii według świętego Mateusza, to jest dokładnie 11 rozdział tej Ewangelii. Najważniejsze jest to, że Jezus mówi do swoich uczniów, do tych, którzy cały czas z Nim chodzą, którzy Go widzą, którzy Go słuchają, którzy Go czują. Widzą Jego gesty, widzą Jego cuda, widzą Jego znaki. Są tymi, którzy chcą czerpać z Jego osoby jak najwięcej. Może Go nie rozumieją do końca. Może są tymi, którzy rzeczywiście będąc utrudzeni i obciążeni, nie potrafią dać wiary w 100% tego, co Jezus im pokazuje. Ale mają w sobie motywację do tego, żeby za Nim iść i żeby Go słuchać. W tym, co dzisiaj Jezus mówi, każdy z nas się wpisuje. Na Eucharystię przychodzą ludzie, żeby właśnie posilić się tym, co jest ich pokarmem duchowym, co ma ich wyrwać z tego utrudzenia, z tego uciemiężenia, z tego, co jest trudnym życiem. Ten temat wstępu naszego do Eucharystii, do Jerycha, to jest pytanie, z czym ja przychodzę. Co ja dzisiaj Jezusowi w tej Eucharystii chcę pokazać, co chcę dać, jaki jestem, co mnie dzisiaj trapi, co mnie bardzo boli w środku. Jak rozpoczynam to Jerycho? Czy potrafię usiąść i potrafię Go słuchać? Potrafię dać Mu siebie w tym, co jest moją postawą zasłuchania w Jego słowo. Co jest w moim sercu? Z czym przyjeżdżam po całym roku mojej nauki, nauki relacji, nauki rodziców, nauki wychowania, nauki moich więzi. Z czym przychodzę, żeby Go słuchać?
Chcę was zaprosić dzisiaj do przyjrzenia się takim dwóm osobom. One już nie żyją, to są osoby historyczne, ale przez świadectwo tego, co pozostawiły w dzisiejszym świecie, po tych wielu latach, wielu wiekach, różnicy między naszym a ich czasem, pokazują, że utrudzenie i obciążenie jest jednym z najlepszych momentów spotkania Jezusa. Spotkania Mistrza i Pana, który będzie mówił i będzie pokazywał, jak sobie z tym wszystkim poradzić. Nie tak dawno, bo 3 dni temu razem z moimi braćmi rocznikowymi przeżywaliśmy drugą rocznicę święceń. To jest zawsze dobry czas na spotkanie, na rozmowę, na wspominanie tego, co było. I kiedy wracałem później do domu, wszedłem do swojego mieszkania, zrobiłem taki przegląd pamiątek po święceniach. Co jest wspomnieniem, co w sobie wspomnienie nosi, jeśli chodzi o święcenia kapłańskie. I na pierwszy rzut oka pokazała mi się ikona, którą dostałem w dzień święceń, która jest ikoną przedstawiającą Jezusa i jego przyjaciela. To jest tytuł ikony, Jezus i przyjaciel, albo przyjaźń Jezusowa, albo bardziej dosłownie Chrystus i Menas. Historycznie Menas był opatem zakonnym. Był w kościele greckim, tym kościele na wschodzie, również katolickim. Ikona ta przedstawia opata, człowieka, który odpowiada za swoją wspólnotę, za swoich współbraci, za swoich bliskich, jako tego, który jest wsparty przez Jezusa, przez przytulenie. Stoi mężczyzna z mężczyzną, którzy w męskim wsparciu mają w sobie ogromny dar przyjaźni. Zgodnie z tym, co mówią podania, Menas miał wielkie kłopoty z ogarnięciem wspólnoty męskiej, której przewodził. Było tam wielu krnąbrnych i braci, i ojców, tych, którzy mieli przewodzić innym wspólnotom, innym, nazwijmy to naszym językiem, parafiom. Ale w ikonie tej oddaje bardzo mocno to, że Jezus w tym utrudzeniu i uciemiężeniu wspiera go jak brat trzymaniem ręki na jego ramieniu. W tej Ewangelii widzimy przede wszystkim to, że Jezus chce być bardzo blisko. W tej bliskości, co jest ważne, nie obiecuje nigdy, że ten ciężar, który jest w twoim życiu, będzie zdjęty raz na zawsze i że On cię pozbawi tego ciężaru i że będziesz od tego wolny. Nawet święty Paweł w swoim liście pisze, że nie został mu zabrany oścień dla ciała, Żeby go policzkował, żeby uczył go pokory. Ale Jezus go wsparł w tym, co było uciemiężeniem i pozwolił mu zrozumieć, że ten trud, który ponosi i to cierpienie, które ponosi, jest konieczne dla jeszcze większego wylania łaski w życiu apostoła Pawła. Dobrze wiecie i dobrze wiemy, co się ze świętym Pawłem stało, jak pracował na rzecz Kościoła i ile zrobił dla wspólnoty, mimo tego, że oddał życie za nią, ginąc śmiercią męczeńską. I ten Menas jest właśnie symbolem dobrego człowieka, który przez swój trud i przez swoje uciemiężenie spotyka Jezusa. Zdawać by się mogło, przecież to duchowny na pewno Jezusa spotkał nie raz. Nie wiem, czy to jest aż taka prawda obiektywna, że każdy duchowny musi spotkać Chrystusa co najmniej raz w swoim życiu. Może spotykać go wielokrotnie po każdym z trudnych doświadczeń, czy swojego historii kapłaństwa, czy jakiejś relacji, która może była trudna. Czy dla was, drodzy młodzi, którzy również macie trud relacji w swoim życiu. Kiedy się rozmawia z młodymi, dzisiaj tak naprawdę nie stanowi problemu to, co jest trudem fizycznym, jakimś cielesnym. Że trzeba jakiegoś zmęczenia, że trzeba zaofiarowania czasu, oddania czegoś z siebie. Trud i uciemiężenie przychodzą najbardziej dzisiaj w sferze psychicznej, w tym, co jest twoją głową pełną myśli. I trudu psychicznego, który przychodzi szczególnie w ciszy, kiedy nie ma ani telefonu, ani słuchawek, ani telefonu, ani rozmowy, ani dialogu z kimś, tylko jesteś sam i tych swoich myśli musisz w uciemiężeniu słuchać. Stąd może bardzo często uciekamy w coś, co jest innym etapem moich myśli. Nie żeby się w tym zanurzyć, nie w tym, żeby to zrozumieć, ale żeby od tego bardzo szybko uciec. Ten wspomniany Menas również kilkakrotnie chciał ze wspólnoty uciekać. Ale w tym, co pokazuje ta ikona, Jezus go bardzo mocno wspiera. I w twoich myślach Jezus cię też bardzo mocno wspiera. Kładzie swoją rękę na twoim ramieniu i mówi: chodź, pociągniemy ten wózek razem. To jarzmo, o którym czytał dzisiaj diakon z Ewangelii, jest najlepszym tego przykładem. Mam nadzieję, że wiecie, czym krowa jest jako zwierzę, albo wół, albo byk. To są zwierzęta pociągowe też w naszej kulturze polskiej. Kiedyś się nimi orało pole. I w takim wymiarze bardzo praktycznym jarzmo polegało na tym, że podpinało się pod dwie krowy cały pług i tym pługiem orało się ziemię. Na pewno w Pratulinie to się kiedyś dokonywało. I Jezus zaprasza cię razem z sobą do tego pługu, do tego orania w życiu. I nie mówi, ja będę prowadził pług, a ty będziesz ciągnął.
Tylko mówi, ja będę z tobą dzielił to jarzmo, ja stanę obok, tak jak obok tego Menasa i będziemy ciągnąć ten wózek razem. Zapewne jest tak, że będąc w relacji, będąc w więzi, łatwiej jest ciągnąć coś, co jest ciężarem życia. Na pewno to jest łatwiejsze, na pewno to jest bardziej proste. I to może człowieka wyrwać z tego, co jest tym ciężarem często nie do uniesienia, też w sferze psychicznej. Stąd zobaczcie, ile konfesjonałów w naszym sanktuarium pratulińskim, szczególnie dzisiaj. Tam po drugiej stronie nie ma pustej kanapy, tam po drugiej stronie siedzi ktoś, kto z tobą chce ten wózek twojego grzechu i twojej słabości w ten sposób pociągnąć, żeby to jarzmo było prostsze i żeby w końcu zerwać to jarzmo z ciebie przez sakrament pokuty i pojednania. A w tym słabym człowieku, w tym słabym narzędziu cały czas jest Jezus. I ten Jezus to jarzmo chce z tobą dzielić. On chce z ciebie to zdejmować albo ciągnąć. Drugim przykładem tej osoby jest ktoś, kto nie wypowiedział żadnego słowa akurat w tym filmie, o którym mówię. Mam nadzieję, że oglądaliście wszyscy Pasję w reżyserii Mela Gibsona z 2004 roku. Dla mnie to nie jest tylko film, który pokazuje, jak Chrystus cierpiał, jaką miał mękę, jak umierał na krzyżu, tylko film, który pokazuje siłę ludzkich relacji, siłę ludzkich więzi. Te oczy, które spotykają się w tym filmie, człowieka z Bogiem, są majstersztykiem w pokazaniu, jak Pan Bóg chce nas wyrywać z naszej słabości. Nie tylko w kontekście Maryi, na którą Jezus patrzy w tym filmie, ale też z Szymonem z Cyreny, który to dzieli z nim ciężar krzyża. Może dzisiaj tego nie zrobicie, ale jak będziecie w domu, macie przed tym całe wakacje. Włączcie sobie nawet w tym luźnym, wolnym czasie ten trudny i ciężki film do obejrzenia. I zwróćcie uwagę, jak Jezus nawiązuje relację z nami przez swoje oczy, przez swoje spojrzenie, przez swój wzrok. Kiedy Szymon spotyka Jezusa, Jezus jest już, mówiąc może troszkę kolokwialnie, może troszkę brzydko, ale już jest dojechany praktycznie do granic możliwości przez ten ból i przez cierpienie. Ale spotkanie oczu Jezusa i Szymona zmienia całkowicie życie tego Cyrenejczyka.
W Piśmie Świętym tego nie widzimy, ale jest taki włoski autor Giovanni Parati, który opisał w takich legendach chrześcijańskich, co mogło się dziać później z Szymonem, co jest pewnym domniemaniem jego późniejszego życia, co się później z nim stało. I opisuje taką sytuację, że kiedy Szymon zakończył wspólną drogę z Jezusem i ten krzyż już upadł na ziemię i już potem Jezus sam go musiał dźwigać na Kalwarię, Szymon wraca do domu i zastaje bardzo chorego syna. Ewangelista Marek mówi nam, że miał dwóch synów, Aleksandra i Rufusa. Jeden z nich był obłożnie chory. I w jednym momencie ten syn Szymona z Cyreny kładzie swoją dłoń na jego ramieniu, na którym on niósł razem z Jezusem krzyż. I ten syn doznaje wielkiego uzdrowienia. Właśnie w tym momencie, kiedy spotyka się jego dłoń z miejscem, gdzie Jezus dzielił cierpienie z człowiekiem. Może ciebie ktoś też w sposób uzdrawiający w twoim życiu kiedyś dotknie. Może będzie ktoś, kto będzie chciał pomóc twojemu cierpieniu i fizycznemu, i cierpieniu psychicznemu, bo jesteś utrudzony na swój sposób. Pozwól się temu człowiekowi w taki sposób dotknąć, duchowy albo materialny. Nie bój się tego, co on będzie chciał z tobą zrobić pod względem pomocy. Może powie coś, co będzie trudne, co będzie wyrwaniem z niektórych więzi albo relacji, co będzie wyrwaniem z twojego stylu bycia, z twojego stylu życia. Ale to wyrwanie będzie zbawienne i pozwoli ci pokazać i pozwoli ci zobaczyć, że żeby coś zyskać, naprawdę trzeba niekiedy stracić. I to cierpienie jest bardzo sensowne, jest bardzo ważne. Te dwie postacie, i Menas, i Szymon z Cyreny, pokazują, że warto się zbliżyć do Jezusa na wyciągnięcie ręki, na dotknięcie tej dłoni ramienia, na dotknięcie i łaski, i miłosierdzia, i miłości w tym wszystkim, co jest twoim codziennym życiem. Jest warto. Nie dla samej wartości, nie dlatego, żeby poczuć się lepiej, nie dlatego, żeby twój ksiądz, wikariusz, proboszcz, duszpasterz, spowiednik był zadowolony, tylko żebyś nie umarł, człowieku. Żebyś naprawdę nie umarł w sposób duchowy. Jezus chce tego dotknięcia. Na to dotknięcie Mu pozwalajmy. I ostatnia myśl z tej Ewangelii, która myślę, że jest ważna. Jezus dzisiaj mówi te słowa: przyjdźcie do mnie wszyscy. To słowo wszyscy naprawdę oznacza wszyscy. W oryginale greckim jest tam napisane pantes.
Wszechobecni, wszyscy, którzy są, wszyscy, którzy widzą, wszyscy, którzy słuchają, wszyscy, którzy chcą doświadczyć, wszyscy bez wyjątku. Jakąkolwiek historią życia się nie opisujesz, nie obrazujesz, możesz do Niego przyjść i to jest zaproszenie nieustannie aktualne, zawsze żywe. On tego zaproszenia nigdy nie będzie anulował jako Bóg w twoim życiu, tylko cały czas będzie wystawiał propozycję, na którą ty możesz odpowiedzieć tak albo nie. Ale w tych wszystkich jesteś zapisany i masz swoje imię, i masz swoją tożsamość i nie jesteś masą, która nie ma nazwy. Tylko jesteś człowiekiem, którego Pan Bóg chce cały czas zapraszać do siebie. Izajasz powiedział na początku w swoim czytaniu, że możesz to zrobić, kupując za darmo. Co dostałeś kiedykolwiek za darmo w swoim życiu? Na co nie musiałeś zaprasować? O co nie musiałeś poprosić? O co nie musiałeś się postarać, nawet jako młody człowiek? A Jezus mówi, największy dar za darmo, bez pieniędzy. To jest treść codzienności młodego człowieka, który naprawdę jest dzisiaj utrudzony, naprawdę jest dzisiaj obciążony. Z posługi sakramentalnej, sakramentu pokuty i pojednania, czasami aż jest w sposób taki ludzki, zwyczajny, smutek w sercu tego księdza, który nawet spowiada młodą osobę i czasami nie wiadomo, jak pomóc. Nie wiadomo, jak pomóc. Bo jest tak mocno wszystko poplątane, tak połączone, tak skondensowane, że trzeba przede wszystkim chęci tej osoby, wewnętrznej chęci nawrócenia, żeby pomoc móc otrzymać. Ale Jezus jest większy od księdza. Bóg nie jest ograniczony sakramentami. Bóg ma w sobie moc, żeby ciebie zbawiać w każdej minucie twojego życia. I w tym, co jest trudne, i w tym, co jest cierpieniem, na pewno ci pomoże. Obyś tylko ty miał wolę przyjść. Tu, gdzie się znajdujemy, jest miejsce nad wyraz święte i naprawdę święte. Tych 13 facetów, którzy tam po mojej prawej, waszej lewej stronie oddało życie też przez trud i przez uciemiężenie względem wiary, miało w sobie motywację, żeby cały czas przychodzić i cały czas zawalczyć. Jeden z nich, który nazywał się Konstanty Łukaszuk, to jest mój pradziadek w siódmym pokoleniu. Nie będziemy liczyć pokoleń, ale no to jest ktoś, kto z mojej rodziny pochodził i ja dzięki niemu też mam życie.
Błogosławiony, który przychodzi, żeby pokazać, że zaprasza do siebie swoje dzieci. On jest w tej ikonie pokazany jako ojciec siedmiorga dzieci. Ten, który mimo trudu wychowania, mimo trudu życia, mimo trudu wiary, cały czas się motywował, żeby razem z Jezusem iść i tym końcem pielgrzymki była jego męczeńska śmierć. I każdy z tych 13 był człowiekiem, który dawał życie wiary. Jak tutaj przyjeżdżasz i masz też odwagę tutaj być, nawet w tym wietrze, nawet w tych zimnych nocach, które może są przed nami. Jesteś zmęczony, będziesz zmęczony. Nie bój się z Jezusem iść ramię w ramię i pozwolić się objąć Jego łasce i Jego miłosierdziu. Pamiętacie, co było w tamtym roku? Jak zerwała się wielka burza i wszyscy w popłochu biegali, gdzie by się tu schronić. Były takie dwa miejsca sensowne, bardzo ważne. To był ten kościół i kościół za plebanią, gdzie jest miejsce tamtej świątyni, gdzie działy się rzeczy z 1874 roku. Kościół jest twoim schronieniem również dzisiaj, jako człowieka wiary, gdzie możesz wszystko, co zrobisz złego i trudnego, wyznać i zostanie ci to przebaczone. Więc jako człowiek, który też ma doświadczenie z młodymi, mówię wam, nie rezygnujcie z tego, kim jest Bóg i co Bóg dla was robi. W tej perspektywie najbliższego roku może są tutaj maturzyści i fajnie by było, żeby wstać godzinę później albo pójść godzinę wcześniej do domu, bo nie będzie religii. Jeżeli masz odwagę wiary, to daj sobie również te 45 minut dobrego czasu, jakimkolwiek by ten ksiądz nie był katechetą, czy siostra zakonna, czy świecki katecheta, ale nigdy nie wiesz, co cię może w tych 45 minutach dobrego spotkać i jak Jezus może dotknąć, bo dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. Dbaj więc o swoją wiarę, zaufaj i idź.